W odległej galaktyce. W odległej galaktyce.
W odległej czy nie w odległej? Mhm. Ktoś tu rządzi. No i jak na razie to my rządzimy tutaj właśnie, wiecie, na drodze, na drodze mlecznej. I witam was w najnowszym odcinku Kidrax Space. I ten odcinek będzie po prostu niesamowity, bo mam dla was również taką ciekawostkę, ale to już za chwilę. No oczywiście rządzimy, ale w kosmosie istnieje po prostu planeta, która, która, i no to sobie przeczy, e, poczekajcie. Mars to czwarta obok Merkurego, Wenus i Ziemi, planeta skalista w Układzie Słonecznym, co nie? Planety te nazywane są także planetami typu ziemskiego. Typu ziemskiego, wiecie o co chodzi? Lecicie na Marsa, chodzicie sobie. Ciekawe, czy skolonizujemy kiedyś Marsa, bo ja bym chciał. A wy? Ej, ej, no i ciekawe, czy po prostu na Marsie kiedyś było inaczej, czy tam mogło być życie, bo mogłoby być, ale potem wszystko wiecie. No. Potem... No i przechodzimy po prostu, przechodzimy do gwiazdozbioru. Wiecie, co to jest lutnia? Nazwa gwiazdozbioru Lutnia związana jest z instrumentem Orfeusza, syna Apolla i Kaliope. Kaliop, Kaliope, greckiego śpiewaka i poety, którego muzyka oczarowała wszystkich na ziemi. W uznaniu talentu Orfeusza muzy umieściły, umieściły jego lutnię na niebie, czyli po prostu lutnia. Jest to gwiazdozbiór lutnia. Zobaczcie sobie. Tutaj, tu, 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 tu. Nie wiem, czy będziecie coś tam widzieć, ale to tak właśnie wygląda, więc fajnie, fajnie, fajnie. Jest to kolejny temat e, na tym e, Kidrax Space odcinku. Ej, słuchajcie, jesteśmy na Ziemi, co nie? A gdybyśmy po prostu znaleźli się nagle, nagle po prostu na e, planecie, która jest skalista i tam by były, wiecie, oceany i tam by były stworzenia, wiecie, stworzenia, może nie stworzenia, cywilizacja, e, która po prostu wygląda bardzo podobnie do nas, czyli do, mają ciało podobne do ludzkiego. Hmm.
Piszcie w, w tych, w komentarzach, co ty myślicie. No i oczywiście Księżyc, czyli to jedyny naturalny satelita Ziemi. I powiem wam tak, że Księżyc mnie bardzo, bardzo, bardzo zachwyca. Nie, nie zachwyca. Intryguje, intryguje. E, chodzi o to, że mm, czy byliśmy na tym Księżycu, czy nie byliśmy, czy to po prostu, wiecie, czy to po prostu było jak na filmie. O, na filmie jesteśmy na Księżycu, no nie? Czyli po prostu, e, że na przykład zrobili, wiecie, to wszystko w studio nagraniowym. Ale ciekawe, czy to ma jakikolwiek sens, ta, wiecie, ta teoria. Bo to jest tylko teoria. Można powiedzieć, że oni byli naprawdę na Księżycu, naprawdę po prostu flagę amerykańską, e, wiecie, no, zostawili tak na Księżycu. Hmm, ciekawe, czy ta flaga nadal jest na Księżycu i ciekawe, czy, jak ona teraz wygląda na tym Księżycu. Wiecie, o co chodzi, co nie? E, więc kosmos jest naprawdę bardzo interesujący i szczerze mówiąc, my, ludz, my ludzie, ludzkość bardzo mało wie o kosmosie, bardzo mało wie o egzoplanetach. E, w sumie o, o naszym Księżycu jeszcze myślę, że wiele nie wiemy. Nie wiemy wiele o Marsie. Praktycznie nasza wiedza na przykład o tym Marsie jest, myślę, że to jest prawda. No i oczywiście jest to ostatni temat, czyli Perseusz. Perseusz był synem Zeusa i Danae. Danae, nie wiem jak to się wymawia. Perseusz, jeden z największych herosów mitologii greckiej, zasłynął jako pogromca okrutnej Meduzy oraz krwiożerczego Ketosa. Był bohaterem, który uratował Andromedę oraz legendarnym założycielem starożytnego miasta Mykeni. Nie wiem jak to się również, wiecie, wymawia. Konstelacja Perse, Perseusza na dawnej mapie nieba. Tutaj wszystko sobie zobaczcie. No i co? No i koniec tego dzisiejszego odcinka na moim kanale. Jeżeli coś wam się spodobało, to piszcie w komentarzach, łapki w górę, subskrybujcie kanał, promujcie ten film, promujcie ten kanał. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam i pamiętajcie, że później będzie stream na kanale. Elo, elo. A i piszcie w komentarzach, czy Mars był zamieszkany, czy nie był zamieszkany, bo mógłby być.